Koniec maja, a pogoda jak w marcu, w związku z tym trzeba rozpalić w kotle. Dzisiaj Wam pokażę, ile czasu tak naprawdę trzeba rozpalać i żeby się ta woda nam zagrzała oczywiście w naszym buforze ciepła. Ale też ciekawostka jest taka, że był bufor nieużywany przez około 1,5 tygodnia. Wówczas naprawdę ta woda bardzo, temperatura tutaj spadła. W tej chwili jest tylko 20 stopni, także jest naprawdę wyziębiony. I zobaczymy, ile czasu potrzeba, żeby taki bufor nagrzać. Od 20 stopni do 80 jedziemy. Cześć, tak jak we wstępie powiedziałem, dzisiaj rozpalimy nasz bufor, ponieważ niestety pogoda się zrobiła za oknem bardzo zimna, jest chłodno, 1,5 tygodnia już był bufor praktycznie nieużywany, także mamy temperatury bardzo, bardzo niskie, bo zawsze jak się rozpala co drugi dzień nawet, to jeszcze było około 30 stopni, w tej chwili jak tu widzimy mamy tam 22, 23 stopnie, tutaj mamy 20, a na dole jeszcze jest mniej. Dzisiaj rozpalimy w kotle i zobaczymy, ile czasu tak naprawdę potrzeba, żeby taki bufor zagrzać do 80 kilku stopni. Mamy tutaj oczywiście zegar, będziemy się na tym zegarze wzorować. W tej chwili jest godzina 11:03 i ja zaczynam sobie tutaj przygotowywać piec do rozpalania. Idę po drzewo i zaraz działamy dalej. 11:08, zaczynamy rozpalanie. Jest straszny wiatr, ciekawy czy się uda rozpalić za pierwszym razem. Tego nie wiem, aha, będzie ciężko. Zobaczcie, co się dzieje, jakie mamy wiatrzycho. Może się uda zapalić. Niestety będę musiał pewnie odłożyć telefon, bo jest straszny, straszny wiatr. Spróbujemy drugą zapalniczką. No oczywiście nawet się nie odpala. Także cierpliwości, może się za chwilę uda rozpalić. No i udało się rozpalić za trzecim razem dopiero. Straszny wiatr dzisiaj, naprawdę, pogoda się popsuła. Także rozpalamy, na razie włożone jest trochę drobnego i zobaczymy, jak tutaj nam się wszystko bujnie. 11:12. Ustawimy w tej chwili na 40 stopni. Mam ustawione na 40 stopni, o tak, żeby było lepiej widać. Tak będzie chodziła temperatura na grzejniki w domu, bo naprawdę jest 21 stopni w tej chwili, także się bardzo mocno schłodziło i troszeczkę też tutaj przepalimy. W tej chwili jest ustawiony tutaj nasz termostat na to, żeby się włączył o godzinie 18, ale przestawimy go na ręczną pracę i jak tylko Będzie temperatura, która tutaj się wszystko ładnie włączy i będzie już grzało i ogrzewanie będzie domowe chodziło i jednocześnie ten bufor będzie nam się ogrzewał. Także za chwilę zobaczymy, po jakim czasie ten bufor się rozgrzeje do temperatury 80 stopni od samej góry do samego dołu. I przypominam jednocześnie, że będzie również już chodziło ogrzewanie domu, powierzchnia 160 metrów, w tym 50 metrów podłogówki. Także już tu się ładnie nam rozpala. 13 po i za chwilę wracamy. No dobrze, pora dołożyć do naszego pieca. Godzina jest 11:22. 56 stopni na razie, czyli oczywiście nasz laddomat nie działa, dopiero od 72 stopni puszcza. I pora dołożyć. Także dokładamy, tu się oczywiście rozpaliło i teraz następuje dołożenie towaru, także już tutaj będziemy wrzucać i wrzucamy do pełna. Wrzucamy do pełna. Mamy tutaj drewno olszowe, suche, także wkładamy. Oczywiście teraz z racji tego, że jestem w domu, to nie będę używał wentylatora, tylko będzie nam się tutaj paliło ciągiem naturalnym i oczywiście na takiej większej mocy, czyli tak jak jestem w domu, to tak zawsze palę. Jeszcze tutaj trochę do pełna wkładamy, do pełna, żeby było do pełna nałożone. Trochę drobnych, trochę grubych. Już tam po kolei dzisiaj mocno się nie wczuwałem. Dobra. Jeszcze trochę. W międzyczasie tutaj temperatura już tam na kotle rośnie 59 stopni. Mamy piec załadowany. Ja teraz tak te drzwiczki zamykam, te drzwiczki zostawiam. Od popielnika zamykamy i idę sobie teraz wypić kawę. Przed chwilą padał grad, możecie mi wierzyć lub nie, niestety tego nie zdążyłem już nagrać telefonem, ale pogoda jest słaba, zobaczcie, co się dzieje za oknem. Po prostu wiatr tragiczny i to nie jest maj, to jest tak naprawdę marzec. Tak to wygląda. No i czekamy. Za chwilę znowu kolejny materiał z ogrzewania. Mamy w tej chwili 11:24 i mnie w tej chwili już tutaj nie ma. Ja wychodzę i zobaczymy, co będzie po pół godzinie, może trochę dłużej. Tutaj przyjdę i pokażę, co dalej się dzieje w kotłowni.
72 stopnie, a jest godzina w tej chwili 12:09. No tu można by powiedzieć, że w marcu jak w garcu, ale niekoniecznie, bo jest maj, a teraz słońce świeci. To ja już w ogóle nie rozumiem sytuacji. No i zobaczymy, co tam się dzieje na buforze. Oczywiście już chodzi ogrzewanie na domu, pompka już działa, podłogówka również też. Tutaj światełko czerwone się świeci, to oznacza, że nam obieg również działa. I co patrzymy? 80 stopni już jest na górze buforu. Tutaj też już rośnie temperatura powoli, także już nam się bufor grzeje. W tej chwili jest 38 stopni, bo mam tutaj histerezę oczywiście włączoną, czyli na 40 stopni. Może bliżej tu przesunę, żebyście zobaczyli. 38 w tej chwili, czyli akurat tutaj sobie działa. No i trzeba dołożyć, bo już czas minął. Zobaczymy, co tu się dzieje. Rzeczywiście już jest mało. I jeszcze jedna wrzutka. Myślę, że jeszcze jedna wrzutka towaru. Mamy taki mieszany, mamy trochę brzozy, mamy trochę olszyny. Mamy tutaj jakiś jeden też był jesion. Także wrzucimy jeszcze jeden zestaw, słuchajcie. I zobaczymy, co się będzie działo. Pragnę też zauważyć, że w normalnym układzie zimowym nigdy się tak bufor nie wychładza, bo bufor się zawsze tam wychłodzi maksymalnie do 30 stopni za ten cały dzień, czy 2 dni, czy co 12 godzin, jak duży mróz. To po prostu ta temperatura ma lżej się oczywiście ta woda zagrzać. Natomiast dzisiaj pełen hardcore, bo jest naprawdę od 20 stopni, jak widzieliście, także musi tutaj być też i tej energii dużo. Nakładamy do pełna. No i pewnie będzie jeszcze trzeci załadunek, tak myślę, bo naprawdę woda jest bardzo wyziębiona, a i w domu też się schłodziło, także też tej energii trochę będzie więcej potrzeba. O, tutaj jeszcze nam wejdzie trzeci kawałek. Może nam się uda, tu zamienię. Zaraz zobaczymy. I już palę oczywiście bez wentylatora, tak jak mówiłem, bo jestem w domu. Tak to bym palił z wentylatorem, gdybym był w pracy. A tak to tutaj jest. Zamykamy i zobaczymy, co się będzie działo dalej. 12:11 i za chwilę się widzimy. I kolejna wrzutka. Mamy w tej chwili godzinę już 13:39. Zobaczymy, co się dzieje na buforze. Góra buforu 80, środek buforu już jest prawie 80 i mamy 30 stopni na dole. Także ostatnia wrzutka, zobaczymy, co tam tu się dzieje. Już praktycznie przygasa. Także jeszcze wrzucimy raz. W normalnym układzie wystarczyły tylko tak naprawdę dwa wrzucenia, bo tak jak mówiłem, jest po prostu tak, że ta woda jest cieplejsza. I wrzucamy.
I to będzie już ostatni zasyp dzisiaj. I nam starczy teraz na dwa popołudnia bez problemu. No dobra, jeszcze może tak. I przyjdę za jakiś czas, zobaczymy, co tam się będzie działo. I podsumowanie tutaj naszego odcinka dzisiaj. Jest godzina w tej chwili 14:02 dokładnie, patrzę właśnie 14:02. I jak to wygląda sytuacja? Na samej górze 80, na dole 80 i już tutaj na samym dole jest 77 stopni. Także można by powiedzieć, że po 3 godzinach praktycznie bufor jest cały naładowany. Zwracajmy uwagę jednocześnie na to, że oczywiście jest bufor rozładowany do zera, całkowicie do zera, ponieważ nie było palone półtora tygodnia i jest tylko, była temperatura 20 stopni. Także zobaczcie, ile czasu potrzebował tutaj piec, takie trzy wrzutki tak naprawdę, czyli rozpalenie, pierwsza wrzutka, druga, trzecia. W normalnym układzie dwa razy drzewa dołożyć byłoby mi akurat by starczyło, natomiast z racji tego, że była woda bardzo zimna, to jednak trzeba było wrzucić razy 3. Myślę, że na pewno jeszcze powyżej 80 stopni cały ten bufor się nagrzeje, bo dopiero 20 minut jest od ostatniego wrzucenia i teraz zobaczę, jak to wygląda sytuacja. No jeszcze jest tak naprawdę tutaj ponad pół załadunku, także myślę, że bez problemu do 90 stopni nawet ten bufor się nam nagrzeje. Jestem ciekawy, jak u Was, ile czasu potrzeba, żeby taki bufor nagrzać. Ile czasu trzeba, żeby bufor nagrzać w takim okresie, kiedy oczywiście ogrzewamy, czyli jak jest ta temperatura 30 stopni mniej więcej, pewnie to jest też szybko. Myślę, że tutaj bym się w 2 godzinach zmieścił, gdybym miał taki bufor rozpalać. Oczywiście pogoda się zmieniła. Podczas nagrywania dzisiejszego odcinka to już miałem grad, miałem deszcz, teraz znowu jest słońce, a jak oczywiście byłem po drewno, to cały zmokłem, tutaj bluza właśnie się suszy. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie, życzę dobrej niedzieli, miłego dnia i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć. A oczywiście, jeśli film się Wam podobał, to zapraszam do komentowania i do pozostawienia oczywiście łapki w górę. Na razie, pa.